Siema, siema, witam serdecznie. Jestem dzisiaj na serwerze testowym Lesty, gdzie pojawiła się nowa linia B Z. Jest to jakby B Z-ki, tylko że z magazynkiem. Jest to powolone, nie mają turbo, tak, tak jak ta linia do B Z siedemdziesiąt pięć. Ta, ta B Z-ka ma między innymi kaliber sto osiemdziesiąt, co jest naprawdę grubą haubicą. Przez co jak macie apeki, to macie chorą normalizację i przebijacie niektóre czołgi po dachu. I co? Mamy tutaj dwa pociski po tysiąc dwieście. Rozumiecie to? Ściągnąć na magazynek takiego C S A sześćdziesiąt trzy al-, albo coś takiego, to jest naprawdę chore, że niektóre medy, niektóre czołgi ciężkie wy macie na klipa. tysiąc dwieście alfy, dwieście dwadzieścia jeden peny na haszu, na apeku dwieście, e, dwieście siedemdziesiąt osiem. I przez to, że to są apeki i tak duży kaliber, to to działa mniej więcej jak, jakbyście mieli hity trzysta pięćdziesiąt peny. Ta normalizacja jest chora na tym pocisku i przebijacie takie strzały, że to jest hit. Niestety nie można o-, odblokować tego czołgu bez robienia misji albo bez, bez wydania golda, więc dzisiaj skupiłem się na ósemce, ponieważ ósemka jest równie gruba, ponieważ macie tutaj osiemset alfy w dwóch pociskach, co da wam tysiąc sześćset damage'u w ósmym tierze w klipie. R-, rozumiecie to? Nie, medy, e, dziesiątego tieru jesteście w stanie czasami ściągnąć na klipa, na magazynek. E, miałem taką sytuację, że koncepta zdjąłem n-, na magazynek właśnie, co jest totalnie chore. Przy okazji sam klip ładuje się trzydzieści sześć sekund, także D P M nie jest zły. dwa i pół tysiąca to jest taki Kaliban, ale właśnie na czołgu ciężkim, który swoje odbija, ponieważ ta górna płyta naprawdę jest w stanie dużo odbić. Na ósemkach ten czołg będzie dużo odbijać, na dziesiątki papierowy, ale na dziesiątkach jak pojedziecie gdzieś na medy, to będzie grubo. Niestety nie wrzuci mnie tutaj do bitwy, także pokażę wam mniej więcej na treningówce z kolegą, do czego to jest zdolne, jak to przebija, jak w ogóle w-, wygląda przebijanie mniej więcej te, tego czołgu. Także zapraszam. Więc tak, spójrzcie na to, puśćcie właśnie bitwę specjalnie z konceptem, czyli z takim medem, e, z klasycznym, który ma mniej więcej tysiąc osiemset, osiemset H P, jak Leopard, wiecie. sto czterdzieści myślę, że też jesteście w stanie zdwuszotować, na magazynek ściągnąć. Mamy tutaj sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt penetracji na właśnie pocisku odłamkowo burzącym. Także spójrzcie, sa-, sam celownik uważam, że w ruchu nie, nie jest akurat jakiś duży, jak na to, jaka to jest alfa. I sam czołg, szczerze, nawet jedzie. Jest tutaj turbo potrzebne. Spójrzcie, cały koncept jest na zielono, caluteńki. Także jedna pestunia, druga. I szczerze, gdyby lepiej mi polosował alfę, to chłop spływał na klipa. To jest chore, nie? Jak ten czołg będzie mógł balansować? Nie, nie dość, że ósme tiery, to jeszcze dziesiąte. Rozumiecie, to takie medy. Ja nie wiem, czy to nie jest bardziej toksyczne od Kalibana, ale no naprawdę bardzo, bardzo grubo, jak to mieli. Czyli Lester wypuścił nam taki czołg. Szczerze, Gdyby to się pojawiło na serwerze europejskim, to nie wiem, co by się działo. Napiszcie mi w komentarzach, co uważacie o tym a, i czy wy chcielibyście taką linię, bo ja nie wiem, szczerze je, jest to troszkę crazy. E, teraz z- zaprezentuję wam właśnie przykład, jak ta B Z jest w stanie skontrolować drugą taką samą B Z, ponieważ ma to tyś-, tylko tysiąc pięćset H P. Więc jeśli nie macie boosta właśnie do hubsów, to zawsze macie drugi czołg, dru-, drugi taki sam czołg na klipa, co jest naprawdę grube, ciekawe i postaram się tutaj właśnie wam to zaprezentować, ponieważ sam czołg jest przebijalny. Myślę, że w niektórych okienkach może fajnie pograć, ale spójrz na to. Na dwie bomby, spójrzcie, dolna płyta po-, pomarańczowo, tutaj cały dół jest zielono, więc, więc od przodu jest opcja, by to przebić szczerze. Włazik raczej nieprzebijalny, niewidoczny. Tutaj jakiś może pikselek, cie-, ciężko pestki, także w dół wejdzie, jeśli polosuje penę. Także tubka, druga i ósmego tiera nie ma. Rozumiecie, jaki to mógłby być naprawdę rzeźnik, gdyby to zostało wpr-, wprowadzone na E U? Jakby to totalnie doiło, to jest naprawdę bardzo, bardzo grubo. Wyobraźcie sobie te wszystkie takie słabe premki, jakiegoś E M X-a, nie wiem, M L E czy coś takiego, te wszystkie czołgi z stylu I S A trzeciego, jak bardzo to byłoby balansowane przez ten czołg, naprawdę grubo. Mamy również mniej więcej zobrazowane zmiany na mapie linia Mannerheima, ponieważ spójrzcie, mamy tutaj kamyczek nowy, mamy nową mordownię, mamy przejazd na mapie o-, oraz mamy zmianę na linii medów. Także zacznij, zacznijmy właśnie może tutaj od miejsca, w którym grają hateki. Mamy tutaj kamyk dodany, który prawdopodobnie zmieni to, że arta nas nie będzie aż tak biła. Lecz spójrzcie, pier-, pierwsza rzecz. Mm, stamtąd mają bicie, stamtąd mają bicie. Jakiś tedek będzie mógł się tam ustawić, jakaś trójka także z tego rogu i tak zbytnio nie będziecie w stanie pograć. Ale jeśli nawet chcielibyście skrócić bardzo agresywnie, mówię z tej bazy z góry, po-, ponieważ ja często tak krócę, to tutaj też macie całkiem ciekawą pozycję, ponieważ macie też taką półkę, z której arta również nie ma aż takiej wrzuty, więc to, to jest na plus, akurat muszę przyznać. I można tutaj zagrać z dołu. Mniej więcej też side scrap jakiś tutaj, e, może czołgi na kadłub i jakoś ewentualnie wychylić. Tak samo można zagrać z drugiej strony właśnie, że ustawiacie się w tym miejscu i gracie po, gracie po prostu nie z dołu czy z góry na róg i się w taki sposób po prostu strzelacie, na taką wymianę idziecie, więc to jest spoko, ale bardzo z takich rzeczy, które mi się nie podobają, jest to. Jak tutaj było można wodą przejechać sobie, to aktualnie zablokowali to. E, sp-, spójrzcie na to. Tutaj jest woda, e, gdzie po prostu się topicie. Nie jestem fanem tego, bardzo mi to się nie podoba i to jest jedna z rzeczy, o której się właśnie martwiłem. Ponieważ spójrzcie, że wy, żeby zająć tą pozycję do farmia całej półki, do farmia tego, mogliście przejechać z wodą sobie i zająć pozycję.
Niestety nie możecie tego zrobić e, aktualnie po tych zmianach, ponieważ musicie wyjechać górą, górą, górą po całą tą snajpę, ten kajak was delikatnie zasłania, ale tutaj znowu każdy ma bicie, więc dostajecie za to damage, bardzo duży damage, co nie podoba mi się kompletnie. I tak samo, jak H T K-ami króciliście sobie z tej bazy, kursorem pokazuję, krócicie tędy, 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 w tym miejscu jesteście safe, gracie wodą i te deki nie mają na was snajpy, to aktualnie by zająć te bardziej agresywne pozycje, wy musicie, wy musicie pojechać górą. Jeśli Tedek snajpi stąd, to wy pra-, to prawdopodobnie dostaniecie po stronie. I to jest ogólnie żenada. E, bardzo mi to się nie, mi, bardzo mi to się nie podoba pod tym względem, ale do, dobrze. Przejdźmy jeszcze w taką jedną fajną pozycję. Więc tak, w tym miejscu mamy kolejny przejazd, całkiem interesujący, który właśnie odblokuje nam tą, tą część mapy do grania, ponieważ spójrzcie, ten nasyp został dodany właśnie chyba specjalnie z myślą o tym, by mniej więcej jakoś te medy kontrolować, ponieważ tam jest podjazd, do którego z-, za chwilę do, dojdziemy, skupimy się na nim. Więc to można strzelać, ten nasyp jest o, o wiele większy niż był, kontrolować mniej więcej. I mamy taki przejazd właśnie, który też jest interesujący, bo jakoś mi-, między innymi, między innymi możecie go użyć w razie gdyby wasze czołgi ciężkie przegrywały, to nie wyjeżdżacie po całą tą snajpę, tylko przejeżdżacie so-, sobie tędy na plecy, więc to jest fajne, interesujące. E, będzie można tego użyć z jednej i z drugiej bazy, ponieważ spójrzcie, stąd macie również przestrzał na te medy, które grają na tej półce, które wychylają, więc jest sporo tego. E, sama ta pozycja będzie znacznie bardziej grywalna, e, co jest dużym plusem, ponieważ biorąc pod uwagę, że ta część stała się bardziej tunelowa, to wy dzięki, dzięki temu macie możliwości of-, oflankowania tej strony, przestrzału właśnie na to, spotowania tego, czy ewentualnie w delay właśnie w taki sposób przejechać, by spotnąć tą półkę T D-ków, które tutaj skampią. Więc to jest mega, mega fajne, e, i chciałbym, żeby ta zmiana została dodana na serwer europejski i może skierujemy się teraz na jeszcze jedną część mapy, właśnie na medownię. Więc tak, i jesteśmy już tutaj, na tej części mapy i spójrzcie, dodano nam nowy fajny podjazd, co jest też interesujące, ponieważ nie, nie musicie grać tylko tej flanki. E, przy okazji chyba zostało tutaj troszkę krzaki znerfione, więc to też jest duży plus, że nie można kampić po krzakach. I macie taką dróżkę właśnie, którą podjeżdżacie sobie i załóżmy, jest, jesteście czołgiem, który ma fajne opuszczanie, S T B-kiem, U D S-em, czymkolwiek takim. Wjeżdżacie ten, tędy sobie, prze-, przejeżdżacie, macie przestrzał na prawą stronę i drugą rzeczą jest, gracie sobie stąd i na przykład macie przestrzał na to, bądź po prostu kontrujecie te medy, więc to jest super. Macie więcej po prostu możliwości z tej flanki mniej więcej, by zagrać na właśnie na tym kamyku, powalczyć o to jakkolwiek i tak samo można zagrać z drugiej strony. Też czołgiem, który ma opuszczanie, albo nawet nie, zająć tą pozycję. E, tutaj można złapać nawet obniżenie taką stoczniachą, spójrzcie, na kadłub i mniej więcej starać się wychylić na właśnie te czołgi kampiące, Wie-, więc to jest fajne, tak samo można to wychylić z lewej, ba-, bardzo fajne, bardzo mi podoba się takie odblokowanie tej części mapy, więc to jest super sprawa i Wiecie, również możecie walczyć o tą stronę, tak? Stąd to jest fajne, każdy znajdzie jakieś miejsce dla siebie, nie będzie wypychania, yy, nie będzie kampienia w jednej pozycji. I jeszcze jedną fajną rzeczą jest lej właśnie wykonany w tym miejscu, co jest interesujące, ponieważ to wa- wam balansuje jakby dwie strony. Z tej strony macie taki lej i z tej strony również macie taki lej, który można skrócić, bądź po prostu tutaj zająć pasywa, co to jest spoko, akurat. Można tędy nawet agresywnie podjechać, moim zdaniem. Bardzo agresywnie jakiś medem, lightem, może nawet plutonem, jakiś I S U siedem podjeżdżać pod to, ponieważ tutaj mamy taki bardziej, bardziej nie wiem, ta, taki bardziej głęboki teren, w którym się można schować. Spójrzcie, cały schowany jestem i mogę spotać aż pod tą półkę, aż pod tą półkę, co jest świetną tutaj naprawdę opcją. I tak naprawdę stąd też mamy bicie na medy, które by chciały podjeżdżać, rotować, podjeżdżać, także to jest super. Bardzo mi się podobają takie zmiany, możliwość więcej opcji do grania. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co wy o tym, co wy o tym uważacie. Jeśli to wejdzie na E U, to naprawdę wielki props, bo jestem pod dużym, dużym wrażeniem. Pomyślałem szczerze, że w tym odcinku, skoro był temat B Z, nowej B Z, no, nowej linii B Z, to możemy też zagrać właśnie B Z-tą premką. Właśnie tak for fun, by wam pokazać mniej więcej, jak bardzo O P to będzie dla ludzi, którzy nie są tego, tego świadomi, ponieważ wiecie, jeśli ta B Z jest toksyczna, waląc jedną tubę za sześćset pięćdziesiąt, a tamta ma w magazynku dwie za osiemset, to to jest totalna przepaść. Jakby oczywiście tutaj mają turbo, tutaj gdzieś można podjechać. Pancerz, nie wiem, czy ta B Z również nie ma delikatnie lepszego do samego robienia side scrapa, delikatnie więcej H P, ale no wciąż, to, tamta będzie znacznie bardziej toxic od tej. Także przejdźmy do pierwszej bitwy. Dał nam mapę El Haluf, także elegancko na dziewiąte tiery. Akurat z B Z jest tak, że ten czołg na spokojnie może walczyć so sobie na dyszki. Na spokojnie. Jeszcze jak wam nagrałem odcinek właśnie o tej zasadzie trzech kalibrów, jak z A P ku przebijać niektóre dziesiąte tiery. Także zwłaszcza ten czołg radzi sobie, starczy troszkę wiedzy, stąd specjalnie załadowałem te dziesięć A P ku właśnie, by w razie czego walczyć. Właśnie takie czołgi na side czy coś, by nie strzelać tego z hashu, z hashów za wszelką cenę. I co? Mamy, mamy, mają koncepta w drużynie przeciwnika, mają takie ogólnie czołgi, też mają B Z. Także myślę, że na spokojnie na mordownię pojedziemy. Jakoś na medy zagram. Może uda mi się dać tubkę za sześćset pięćdziesiąt damage'u. <laughs> Nie, te czołgi są chore. I, i jeśli to miało, jeśli ogólnie z tego co słyszałem, to sama dziesiątka B Z siedemdziesiąt pięć w tej linii e, naszej na, na Europie miała też być prowadzona właśnie z haubicą. Mniej więcej z tą haubicą, jak ma ten magazynek, czyli sto osiemdziesiąt milimetrów. I ciekawe, jakby to wyglądało Be- bez magazynka, ale wciąż je-, jest to haubica, duży kaliber, duży damage, no tysiąc dwieście damage na strzał to jednak jest bardzo dużo. Mm, także byłoby to na pewno interesujące.
Czy nie zliczyłoby to giereczki, to nie wiem. Aktualnie w wocie jest dużo toxic czołgów i myślę, że zostaje sobie jeszcze jedno turbo na później, by w razie czego gdzieś przelotować, uciec, e, albo ewentualnie złapać kogoś. Także zostawimy sobie turbo, a i tak dojadę na spokojnie. Niestety, gdybym zużył te turbo, może dałbym pestkę, ale czy to by było tego warte? Raczej nie, także specjalnie trzymałem ten e, te turbo, tego X-a. Także wychylimy sobie chyba tutaj. Nie wiem, czy nawet sklepa robić, czy po prostu... O, mają E pięćdziesiąt M. Gdybym skrócił pod to w sumie i za zagrał na wieżę, ja nie wiem, czy oni coś mi zrobią. Jeszcze takimi czołgami jak E pięćdziesiąt. Akurat będą mieć bardzo, bardzo, bardzo ciężko na mnie. E, tylko że ja coś tutaj obniżę. O, to jest pytanie. Chciałbym tak do prawej może zagrać i opuszczenie złapać. No i tutka. Tupka, tutka. dwieście pięćdziesiąt damage'u. Nie, nie musiałem się nawet postarać jakoś specjalnie. I, i pomyśleć sobie, że miałem magazynek. Gdybym miał magazynek, to wyjechałbym totalnie na open, przycelował dwie i ściągnął dziewią-, dziewiąty tier na klipa. A to byłoby totalnie chore. W tym przypadku oddałby oczywiście apek, ale mówię, spróbuję z hasza i weszło. Oj, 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 oj. Nienawidzę grać tym czołgiem, a, ale no cóż, już się poświęcę. Na, na, cel, na cel badawczy, na odcinek możemy się poświęcić czasami. Właśnie nie wiem, czy bym po prostu jak zwierzak nie wyjechał w taki sposób. Dobijamy zioma, ten nawet mi nie... On nie jest mi w stanie przebić akurat. Ma włazy, te jarzmo jak właśnie działa w dół. Yy, pokazuje to też, jest mi w stanie przebić, ale ogólnie bardzo ciężko. Nie? Więc spójrzcie, dziewiątka, jedna z lepszych dziewiątek, która nawet nie jest w stanie na mnie zawalczyć. To jest tak smutne, tak przykre. Oj, gdyby to jeszcze weszło, taka bomba. Wychyliłem jeszcze, gdy nie miałem pocisku. Gdybym poczekał do końca, to myślę, że mógłbym go złapać nawet jakoś. Ale Janosik wychylający w taki sposób, kolego. Doświadczony zawodnik taki. Yy, także czekamy, czekamy. Jak ta B Z popełni błąd, to myślę, że wychylę. Tylko nie wiem, czy on strzeli w, ko w kogokolwiek, także może go tutaj zachęcę jakoś delikatnie do strzelenia pocisku, do wystrzelenia. Akurat B Z z A P K można mniej więcej balansować. Najgorsze jest tylko to, czekajcie, zmienię może na A P K i daję mu po właśnie tym działku, o którym wam wspominałem, więc spójrzcie. Ajajaj. Chyba ogarnął, że celuję go właśnie w ten daszek jakby i specjalnie podniósł działo, by, by, bym nie miał po prostu przestrzału na to. Także zrobił całkiem nieźle.
Na chory chyba nie, nie wychylę, no, ch- no chyba, że on strzelił. Oj, koleżko, trzymaj się tam. Z fartem. Bomba. Nie, no ten czołg jest... <laughs> I, I pomyśleć sobie, że jeśli tej B Z-ce nowej, drzewkowej polosuje dobrze alfę, to strzeli do was za około tysiąca. Bo tam jest osiemset R N G plus minus dwadzieścia pięć procent, tubka za tysiąc, Chor, chora sprawa. Takie dwie bomby za tysiąc. Wyobraźcie sobie, że, że wychylacie na, na jakiś dziesiąty tier i wam akurat losuje tą alfę, bo na pewno będzie multum takich przypadków, że wam po prostu polosuje. Nie chcę tutaj jakoś być bardzo greedy na wychylenie właśnie na tą B Z. Tak nawet oddycha. O, strzelił. Kurczę, no i to zmieniam na heka, bo możemy sobie pozwolić na to, by wyjechać na dolną płytę całą. I chyba B Z-kę, balans, nie? Normalnie. O nie, gdyby on dostał taką tubę, to, to na pewno zagrałby defensywniej, stąd fokus poleciał na tego zioma. Ponieważ dostać taką bombę za połowę H P to od razu sprawi, że nie będziecie chcieli na mnie wychylać. A, ale niestety nie wyszło mi to. Nie wyszło mi to niefortunnie. No ja tutaj czekam tylko. No, strzelił. No, gdybym poszedł pestunia za pestunia z tym koleżką. Hmm, twarde to, za, za twarde na mnie. Nie, nie, to błąd był. Sądziłem, że może go przebiję po dolnej płycie, szczerze. Miałem coś, coś takiego z tyłu głowy, że może dam mu po dolnej. Także aktualnie popełniłem błąd, ale w, w sumie beka, bo strzeliłem cztery razy. Dałem trzy peny i mam dwa tysiące osiemset damage'u. To, to jest akurat hit. Pomyślcie sobie, że dajecie dwa magazynki i wy już macie trzy i pół tysiąca średnich zazwyczaj. I jak wam będzie tak średnio losować? I to są na tyle dobre średnie, że każdym innym medem, hatekiem musielibyście pocić, nie? Taki damage. Zastanawiam się, czy nie chciałbym do prawej przejechać. Troszkę się boję. P Z-y. Jakby Zeta na, na mnie wychyli, to będę zły. Nie może na mnie wychylić tak zbytnio. W sensie nie ma przestrzału nawet na mnie. O, szuka, szuka. Szuka, szuka. Mógł mi dać. Właśnie. Miałem coś z tyłu głowy, by może turbo puścić, ale niefortunna giereczka. Dobra, przejdźmy do, po prostu do kolejnej gry. Tutaj popełniłem błąd, nie ma sensu drążyć tematu. Niestety, ale moja drużyna nie wykrywała mnie do końca. Yy, zrobiłem mimo tego top damage, także spójrzcie, jak łatwy jest ten czołg do granka. Trzy pechy tylko.
I, i B Z K mimo wszystko miała troszkę większy impact na, na giereczkę, ale cała reszta mojej drużyny zagrała bardzo słabą bitwę i myślę, że pykniemy jeszcze jedną właśnie tutaj kolejną mapę. Całkiem fajną, ponieważ Ruinberg, także myślę, że jakąś tubkę na samym starcie możemy tutaj dać na spokojnie. Akurat ta B Z K z magazynki tutaj by się spisała idealnie. Pomyślę, że jedziecie na ten róg albo na ten róg, dać przestrzał mida, wjeżdża tam jakiś, nie wiem, med, chatek, cokolwiek i dajecie takie dwie bomby. Przecież to tak zarazem cieszy Micha, niby też jest to smutne, nie? Że ta, takie czołgi Lesta wprowadza. Także koniecznie musicie mi napisać swoją opinię o tej właśnie linii B Z. Czy chcielibyście ją ujrzeć na właśnie serwerze WOTA? Czy raczej byłby to głupi pomysł? Uważam, że jest to ciekawe, ale na pewno bym zbalansował w jaki sposób te czołgi. By miały al albo gorsze działo, albo gorszy pancerz, co, coś takiego by nie było. Drugie B Z to jest sto siedemdziesiąt sześć, ponieważ to jest głupota. I spójrzcie, i jestem w tym miejscu. Nie daję po prostu nie, bo jestem dzbanem. Ale jak mi w ogóle rzuciło, jak, jak taką panią w tirze pełno. Y, co? Co to było? Co to było? <laughs> Ale to wrzutka była. Dobra, jeśli dwulówka strzeli cokolwiek i jeśli oni strzelą, to jeszcze żebym klosa zrobił. Mamy turbo? Także do czegoś takiego B Z może być ciekawa. Dobra, jazda. Nie dostęp pożaru, nie dostęp pożaru, nie dostęp pożaru. Nie! <laughs> Dobra, żyję. Git. Mamy krosa. B Z na mnie chce za wszelką cenę wychylić, ta, tak, także mu oddamy. No i w tym miejscu jestem niezniszczalny. Praktycznie nie da się na mnie wychylić, na moje plecki też, też raczej ta dwulówka nie będzie chciała wychylać. A ja tutaj na spokojnie e, będę mógł sobie zagrać do przodu, także piękna sprawa. Chociaż w sumie gdyby sprawić, by ta dwulówka delikatnie cofnęła, to też nie jest takie głupie go zbalansować. Dwulówka akurat jest całkiem dobrą kontrą na B Z, al, albo jednak nie jest. W sensie, bo B Z-tą ciężko jest przebijać yy, niby dwulówkę, ponieważ to ma dobry pancerz, ale to jest właśnie to, yy, że jak P D polosuje, to i tak <laughs> ziomek jest w totalnym szoku. Jest arta. Uuu, powiem wam, że arta kusi mnie. Oddało za tą pierwszą P. Tak jest. Pestunia warte, łapeczka w górę i subik za odstrzelenie arty musi wlecieć tutaj na odcinku. Piękna sprawa, piękna sprawa. Mm, może damy jeszcze w Bizontę. W sumie w Bizontę myślę, że na spokojnie to przebić można. Tyle, żebym jakoś bokiem dziwnie nie wychylił. Sam Bizonte nie jest złym czołgiem, muszę wam przyznać. Całkiem spoko maszynka, szczerze. Tylko na tle tych innych broken smrodów z ósmych tiro to jest mech. Nawet mnie przebija. O ty gagatku, ty. Ch- chyba mu oddamy, co? Szczerze.
Dolna płyta na zielono była. Oj, ale to jest obrzydliwe. Ugh. Nie, dwulupa mi na plecy chce wychylić. Ziomek, ale zły. E, ogólnie potrzebny jest mi cover. Mam nadzieję, że Skorpion celuje właśnie na ten róg, ponieważ ja mógłbym się wtedy skupić ewentualnie na plecach. Chociaż jeszcze tego Bizenta bym nie chciał dobić, nawet za cenę Pestuni. Kolego, uspokój się. Nie no. Skoda pomyliła odwagę z odważnikiem. <laughs> Zapomniał, że jestem bezetą. <laughs> dziewięćset dziewięć damage'u. Nie no, to jest chore. Akurat te turbo e, mimo wszystko też sprawia, że można właśnie takiego playa między innymi zrobić, gdzieś przyspieszyć. E, na róg przejechać ewentualnie. Dobra, co jest, co jest nie tak z tym czołgiem? E, to jest mniej więcej, to jest idealny przykład, dlaczego ja nie gram tym czołgiem. Ponieważ to jest tak toksyczne. On mi raczej trafi ten was, chociaż nie trafił. Dobra, elegancko. Yy, mógłbym go nawet chyba odpalić tutaj. Albo może tego skasujemy? Mam zestaw na silnik. Może mi nie da. Pestuni. A dał, dał, dał. Da, dał poważnie, zmieścił to jako taka, ale spójrzcie, co ja w ogóle im zrobiłem, że przejechałem sobie tutaj na turbo, na crossa, wjeżdżam, kasuję jednego, drugiego, trzeciego, mam pięć tysięcy, to jest tak totalnie O P. Dobrze szczerze, że te B Z-ki, które chcą wprowadzić, nie mają przynajmniej tego turbo, bo to to już by kompletnie rozwaliło tą giereczkę, ale no ciekawa giereczka, także przejdźmy już, już może do, do samego podsumowania, by nie przedłużać i jakość tej bitwy, ponieważ to prawdopodobnie troszkę im zajmie jeszcze by tą grę wygrać. Więc tak, to to by było na tyle w tym odcinku. Zrobiłem bitewkę na pięć tysięcy, to, to wynik w teamie z dużą przewagą nad drugim miejscem, także wyszło całkiem fajnie. Mam nadzieję, że odcinek taki bardziej z newsów wam się podobał, ponieważ dawno nic takiego nie było, ale też nie ma zbyt dużo żadnych ciekawych zmian na, na serwerze europejskim, także stąd tutaj e, zmiany na ruch, chociaż ta linia Mannerheima również ma wejść na naszym serwerze, więc koniecznie napiszcie, co uważacie o samej mapie linii Mannerheima, jak wam się podobają zmiany oraz e, ewentualnie napiszcie o, o tej właśnie linii B Z, czy chcielibyście to na serwerze europejskim, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i miłego dnia życzę. Siemano!